Cześć, z tej strony Szmera, to jest Table Top Racing World Tour. Dzisiaj wyszła ta gierka, w zasadzie trudno powiedzieć, że wyszła, bo to jest kolejny Early Access. Jest to taka arcade'ówka, dosyć przyjemna gierka. Ścigamy się takimi modelami jakby resoraków w różnych lokacjach. Pierwsze co zrobimy, to zakupimy sobie właśnie jakiegoś resoraka. Mamy na starcie 13,5 tysiąca, więc nie poszalejemy za bardzo, bo tu w zasadzie możemy dwa modele w tej chwili kupić. Albo Lewiatana, albo Bagrata. <laughs> To jest ciekawostka, Breaking Bad. Pozdro dla kumatych i Brawler. W każdym razie kupimy, może ja kupię Lewiatana, zobaczymy, jak on się spisuje. W ogóle to pierwsze wrażenie nagrywam w pół HD, tak? W 720p, bo są tu problemy z rozdzielczościami, w ogóle jest problem z kontrolerem, problem z definiowaniem klawiszy. No prawdopodobnie deweloperzy już o tym wiedzą i mają się tym zająć. W każdym razie zagramy na razie na klawiaturze i no będę trochę improwizował, bo nie znalazłem jeszcze wszystkich klawiszy tu odpowiednich za różnego rodzaju dopalacze i inne tam historyjki, ale spróbujemy jakoś. Za bardzo może nie będę lamił. <laughs> Combat Race. Okej. Mniej więcej wiemy, mamy przeciwników. Co tu możemy? Bomby, rakiety są dostępne i chyba przyspieszenie. Okej, spróbujemy. Dosyć przyjemna muzyczka, ja mam nadzieję, że nie będzie żadnych roszczeń ze strony YouTube'a. <laughs> Okej, to jest nasza ścigałka. To jest nasz Lewiatan. Startujemy z ostatniej pozycji. Już latają puszki, już jednego żeśmy w ciula zrobili. A, tak. Ła, bombę któryś wyrzucił. A to gnojki. A to gnojki. O, jestem przedostatni. Może mi się uda jakiegoś bąbelka. Ten mi zgarnął bąbelka. Króca bomba.
<laughs> Bombę mu rzucił. Oj, takim farciszkiem jestem na drugiej pozycji. Jest bąbelek, jest bąbelek. Co ja mogę mu zrobić? Mogę strzelić? Bombę mam. Aha, to do tyłu będę rzucał. Dobra, zostawimy komuś tam bombeczkę. Ła. Jedziemy. No i na drugiej pozycji. <laughs> Okej. Tu odblokuje nam się chyba kolejny wyścig w Championships. Na razie w tych najtańszych samochodzikach lecimy z koksem. Tak, mamy dwa kolejne. Time Trial zdaje się, czy coś takiego i... No zaraz zobaczymy. Time Trial, complete sequence, tak. Okej, będziemy mieli turbo dostępne w power-upach. Okej. Zobaczymy, jak to nam teraz pójdzie. Mówię, czekam, aż <laughs> będę mógł na swoim kontrolerze zagrać, bo to są jaja, że to na razie nie działa. Tak, lecimy. Tutaj jesteśmy, to jest tor w restauracji sushi. I lecimy z tym koksem. A! Spadł ze stołu. Kotek nam tak, jak to w Japonii. Są kotki. Nam machają. Aj, kruca bomba. Tutaj kawałki ryby. U, już wiem, jak się tego. Coś się w mapowaniu klawiatury popsuło, bo ja wcześniej próbowałem zamapować klawisze, ale to nie działa, a teraz jakieś jaja są tutaj, widzę. O, turbo na chwilę włączymy. Ogórki. Oj, a czemu on mi się zrespawnował na nowo? Niepotrzebnie straciłem czas. Coś tu jest jakiś problem z klawiaturą na razie. Gierka wygląda przyjemnie wizualnie, muzyka jest całkiem C.
O, i trzeci zaledwie, o, słabo mi to poszło. No mówię, czekam, aż zacznie <laughs> działać kontroler. Ja mam tego kontrolera od Xboxa 360, ale w wersji bezprzewodowej. To jest pewien problem właśnie z tym wszystkim. Niektórzy też zgłaszają w dyskusji na Steamie, że tam są problemy w wersji USB też. No i deweloper powiedział, bo najpierw ktoś zgłosił z tym bezprzewodowym problem i deweloper jakiś napisał tam, programista, że o, już lecę do sklepu, jak go tylko kupię, to zobaczę, na czym problem polega. Back to the 80s. Lata 80., tak? Hot Lap Challenge. Mamy 90 sekund, żeby najlepsze okrążenie. Okej, startujemy. I lecimy. Lecimy z tym koksem. Znowu mam coś tu będzie przeszkadzać. Turbiszcze. Super. O, super, udaje mi się trafiać w nasze power-upy. Okej. Już jest pierwszy DLC w ogóle do tej gierki. On coś tam kosztuje 5 euro, czy niecałe 6 euro, coś takiego. Tak się zastanawiam, czy to nabyć, no bo na razie tak trochę z tym sterowaniem lipa. Bo to jest taka arcade'ówka ewidentnie na kontroler, nie? A tu tak na klawiaturze to trochę jeszcze nie wiem, nie znam wszystkich klawiszy. No to taka lipa <laughs> trochę, a nie gra. Już próbowałem na czuja tutaj obczaić, co się przyciska i tak dalej. O, pierwszy! Oj, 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 proszę, proszę. No, no. Okej. Co tu mamy? Chop Shop. Chop Shop. Komba, to znowu będą te power-upy różnego rodzaju wybuchowe. Okej, tylko że tu są, aktywuje się dwoma przyciskami te power-upy, ja znam tylko jeden. <laughs> Lecimy z tym koksem.
O, a co mamy? Rakietę. Dobra, go rakietą potraktowaliśmy. A co? Z nami też się nikt nie będzie pieścił, ale oszukują gnojki. Spychają na bok człowieka. A co to ja mam? Co to piorun robi? A, tu kurczę. Jakieś wybuchy. A mi się udało. Dobrze, mamy rakietkę, to tego pierwszego zaraz dorwiemy. Aj, nie dorwaliśmy go. Trzeba jednak podjechać bliżej. Okej, będę kumał czacze. Teraz mamy co? Turbiszcze. Znowu mamy ten jakiś piorunek. A, żeśmy sparalizowali tutaj, sparaliżowali w zasadzie. Okej, mamy bombę. Mamy bombę. A gdzie są nasi koledzy z tyłu? Zostawię tam jedną bombkę. Ostatnie okrążenie. Ostatnie okrążenie i... Aj, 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 aj. Chciałem pana... Zapomniałem w zasadzie, że mam rakietkę i mogłem go przed metą tam spróbować trafić. I tak guzik wyszedł z tego. No ale powiem, graficznie bardzo całkiem przyjemnie gierka. Muzyka mi się też podoba. Tylko mówię, no <laughs> jeszcze to z tą grafiką i z tym sterowaniem, żeby coś tam zrobili. Drugi, okej. Zarabiamy szmal, może jakiś samochodzik się kupi. No nie teraz, bo 9000 to my nic nie kupimy. Dobra, jeszcze spróbujemy, co tutaj mamy. O, w tym trybie nie grałem, to zobaczymy, co to jest. Pure Race, czysty wyścig, tak? Beat the other racers to the finish line. No power-ups at all, just pure driving skill. Aha, kapuję, czyli nie ma żadnych znajdziek kompletnie, żadnych power-upów. Same umiejętności kierowania. Mhm. Tylko driver versus driver. Lecimy. <laughs> Oj. Już gnojki tutaj przewracają puszki. Dobrze, trzeci. Szmer, dawaj, dawaj, chłopie. Ach.
O, a czemu mi zrespawnowało? Przecież nic nie przygrzałem, ani nikt we mnie nie przygrzał, nie mógł. No i tak dobrze jechałem i co? Byłem drugi. A przedostatnie okrążenie. Masakracja. Aj, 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 aj. Ale zepsułem, ale zepsułem. A mogłem wbić jeszcze na trzecią pozycję, a to już jest ostatnie okrążenie. Aj. I guzik. Czwarty. Okej. Na tym zakończymy tą krótką prezentację tej gierki, tej nowości. No ciekaw jestem, jak wam ona się podoba. Tak w ramach relaksu można od czasu do czasu coś takiego pograć. Oczywiście niech tutaj kontroler zadziała, bo to jest ewidentnie napada gierka. To na klawiaturze trochę ciężko jest. No zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że jak najszybciej to naprawią i będzie można ten. W ogóle mówię, tutaj nagrywam 720p w ten odcinek na maksa, bo są problemy z rozdzielczościami. To znaczy ja mogę ustawić najwięcej 1920 na 1200, bo taką mam natywną rozdzielczość swojego monitora i taką troszeczkę nietypową, a z kolei jak to zacznę montować, to mi zacznie tam ściskać albo jakieś paski wychodzić. Nie mam dostępnej rozdzielczości Full HD. Także też liczę, że coś z tym fantem zrobią. Póki co dziękuję, na razie, cześć.